No i mamy jak zwykle brameczki, trochę oczekiwania. Lecimy właśnie na Silesię Ring, tą oto piękną lawetką.
No, tak, ten tutaj przed nami jest samochód ze sprzętem, z mechanikiem.
Daniel prowadzi. Dokładnie. Opony.
Po prawej mamy tira z zapasowymi oponami, a po lewej są dyfry.
Dokładnie. Nawet taka firma.
A tam <laughs> stoi nasze paliwo.
No a tam paliwko na dzisiejszy tor. Jedzie jeszcze z nami Kuba drugą betą. No i zobaczymy, kto wykręci lepszy czas.
A, no i w ogóle gdzie dzisiaj jedziemy? Jest Silesia Ring, czyli tor na Śląsku. W życiu tam nie byłem. Kuba, ty byłeś chyba, nie? Na jakimś evencie Porsche, nie?
Ja byłem, no.
No, ale to ja muszę sprawdzić przede wszystkim, czy mój kompakt się nadaje na tego typu tor. Dzisiaj w loterii oponowej no wygrały semi-slicki, no ale jest ile stopni? Jest tu termometr? Nie ma, ale jest, nie wiem, z 5 stopni. No i rano zaskoczył mnie śnieg, więc nie wiem, czy nie będziemy jeszcze tam z powrotem wymieniać opon, żeby jeździć jednak na zimówkach, no bo semi-slicki na mokrym to tak średnio, na zimnym też. No zobaczymy. Nie znam w ogóle toru. Impreza dzisiejsza to jest żadna impreza, czyli to jest track day po prostu. Jeździ się na czas, sprawdza się samochody i w ogóle przy rejestracji tam jest coś takiego, że są dwie grupy i cykle, w których się jeździ, trwają 20 minut. Każdy cykl kosztuje tam 200 zł, jak przyjeżdżasz swoim autem, czyli znowu to jest potwierdzenie na to, że no jeżdżenie ogólnie jest tanie. I wybierasz sobie grupę. Początkujący i zaawansowany. No i ja oczywiście od razu chciałem <laughs> sobie kliknąć zaawansowany, ale nie mogłem, bo musisz mieć czas poniżej 2 minut tego toru, a że nie ma żadnego czasu, to w ogóle jak oglądałem, to może się okazać, że...
No tak, no wiadomo. No ale to masz czas 000, no to akurat poniżej.
No tak. O, więc jesteśmy w początkującej grupie i mamy pierwszy tam o 12:20. Jakbyśmy byli w zaawansowanej, to był następny o 12:40 po tych 20 minutach, no ale nie możemy, więc następny jest o 13:20 i 14:20. Trzy takie sesje, no i zobaczymy.
Kurde, liczę na pierwszą trójkę, co najmniej. Tutaj już pani się będzie do nas uśmiechać w okienku. No a tu gwiazda tego oto dnia, czyli BMeczka, kompocik.
Mówiliśmy, że to jest taka treningówka, że musimy nią objechać.
No.
Jak ona mnie skończy zaskakiwać, no to trzeba będzie dopiero coś kupić.
BMW, oryginalna jak coś.
Czekaj, czy Kubę dogonimy. On już jedzie, nie?
No, a czekaj, a na czym ja skończyłem? Jeszcze ci, co wszyscy, co nie oglądali ogólnie, i no bo wiadomo, że na ten moment mamy 17 już subskrybentów, więc to już jest sukces, jak biorąc pod uwagę to, że zaczęło się od przymusowego fanklubu, gdzie były 4 osoby, czyli mama, tata, mój brat i Kuba. No to jeżdżę, bo chcę jeździć, nie wiem, w czym chcę jeździć, więc trzeba przetestować wszystkie tory w Polsce, albo przynajmniej te, co są w miarę blisko. Mamy do tego gruza i potem gruz nam określi, bo on jest w miarę uniwersalny, no bo niby ma ten zaspawany dyfer, ale ogólnie na semi-slicku jakoś tam się klei, więc sprawdzamy. Dzisiaj sprawdzamy, czy to auto się nadaje na torze i czy ja chcę jeździć na torze, bo wiadomo, że są jakieś BMW Challenge, czy jakieś takie inne wyścigi, czy jakieś time ataki. No i nie wiem, no dzisiaj jest typowo asfaltowe sprawdzanie tego auta. Problem w nim może być taki, że VMAX u mnie to jest 160, a widziałem, że tam proste niektóre mają no większą prędkość. Ja mam za krótkie przełożenie, żeby na takim torze jeździć. On jest dość szybki. Więc też to no wielka niewiadoma. No jedziemy, sprawdzamy tak samo i sprawdzamy sprzęt i umiejętności i auto. No jedno wielkie sprawdzanie, ale udowadniamy póki co, że się da jeździć jak się chce, bo ja długo nie wiedziałem. W ogóle czuję się jak w Need for Speedzie. Wiesz, dostajesz czwórkę na początek jakiegoś... Na początek w grze, jak odpalasz, dostajesz jakiś zajebisty samochód, taki 500 konny i jedziesz i wygrywasz. No i potem cię przenoszą do twojego garażu.
Do tego Peugeota 206.
<laughs> Tak, w undergroundzie, nie? Taki najgorszy silnik, masz tam napisane, że masz 1.4, no i masz się nim ścigać, no i potem sobie go upgrade'ujesz. No i mam dokładnie te same odczucia, co jak za mało lata odpalałem gierkę i sobie coś tam zdobywałem, tylko teraz mam gruza, wiem, że, no wiem, gdzie jest moje miejsce w szeregu, startuję sobie tanim autem z jakimiś tam osiągami, można jakąś konkurencję mieć, inne auta zresztą, z którymi się ścigam, czy mam konkurencję, też są tanie, więc no bardzo fajny upgrade, bo przez ten rok pewnie jeszcze będę coś dokładał do samochodu, no a później będzie ten moment, kiedy będę miał jakiś achievement i zdobędę dodatkowy nowy samochód. No i będę mógł jeździć szybciej, a do tego czasu no trzeba nabyć skilli, no i po prostu lepiej jeździć. I też mam różne cykle, czyli tak samo wybieram sobie czy drift, czy tor, czy rajd szutrowy, czy z innymi na torze, czy czasówka. Więc fajnie, taka gierka w prawdziwym życiu.
Dokładnie, dlatego zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie z toróweczki. No i lecimy na Silesia Ring.
Ty, Kuba, kiedy kupujesz auto?
Pewnie latem, bo są tańsze. <laughs>
<laughs>
I got no drip. I got no drip. I got no drip, the drip, drip. I got no drip in my pocket. Must have forgot it, or maybe I already lost it. Don't got enough to go cop it. I'm about to take off like a rocket. Houston, we might have a problem, but that don't mean money will solve 'em. No, that don't mean money will solve 'em. Woke up dreaming of the commas, and I got $100 in my wallet. I've been trying to make it, do it for my mama.
Siadaj.
I ain't with the faking, never with the drama.
Co żeś tu przywiózł? Siemano.
She said that I naked, now I gotta honor that. Replace a Honda with a fucking model. Replace my exes with a couple models. She act out of pocket, now it's just a problem.
Ale piękne.
I got it, I got it, I got it, I got it. No, really, don't worry. I don't want no Burberry glowing like the sun, or maybe a little Burberry shining like a mother.
Są nasze dwie myszki na Silesia Ringu. Daniel się już rozgrzewa, gotowy do akcji.
Nobody even heard of me. You don't got 5 O's when I say word to me, nah, but really, really, y'all been acting silly. I could care less when you fucking with me.
No i tak.
Whisper at the chest coming 150.
Ciągamy fury.
I got no drip in my pocket.
Rozgrzewamy silnik, gumy.
Yeah. Must have forgot it, or maybe I already lost it.
Lepiej tydzień na torze, tak?
Don't got enough to go cop it. I'm about to take off like a
Dokładnie tak.
Ale wiedziałem, że nie będzie czasu, więc mam 9,8, no ale przecież setkę, dlaczego my wcześniej setki nie kupowaliśmy do nich?
rocket. Oh, Houston, we might have a problem, but that don't mean money will solve 'em. Yeah, that don't mean money will solve 'em.
It was never about the commas, you know that these problems they come with a lease. Shawty keep on asking for another, got that money, just go to the streets.
No ale ile, ja to auto dwa razy dopiero w życiu zatankowałem do pełna.
They said you dumb, you feel free. I get my money, then hold it back like a rich nigga with an ice pack.
W sensie łącznie ile litrów przepaliłem, no.
Under quarterback, you a halfback.
A ile ty wypaliłeś benzyny, myślisz?
Check the difference in banking amount that.
Więcej niż dwa pełne baki?
Take my stacks out of bank to the flat act, and then I go right back
No.
No bo ty...
Odkąd ją mam?
just to spin instead of 07, nigga with the spinners.
No tak.
Paper rides out, baby, that my business such a heartbreaker out
No to jak dojeżdżasz na to, to ty szalejesz?
Już
A ja...
here with the women, yeah, they wanna touch it.
ostatnio jak byliśmy, to ostatnio prawie cały bak mi poszedł, 50 litrów.
I just need the space. Why you trying to rush it? Get up on
No to widzisz, dlatego ja mam Eko 1.8 czy 1.9, a 2.8 to żre paliwo.
I got no drip in my pocket. Must have forgot it, or maybe I already lost it.
Żrą, żrą.
Don't got enough to go cop it.
Ja sobie mogę setkę lać.
I'm about to take off like a rocket.
I leciutki. Z 900 kilo waży, nie?
Houston, we might have a problem, but that don't mean money will solve 'em.
No mój waży chyba 800.
No, that don't mean money will solve 'em.
money can't solve what I got in my bag, yeah.
Jak ja też schudłem 10 kilo, więc mam 890, a miałem...
Dollars color like it's Jesus on your bag, yeah.
Szacunek.
I get what I want and don't let no one hold me back. I got 99 more problems and ain't none of those a rack.
Cause if I get it, I spend it. Just like my government stimulus.
I got a profit and comfort and dividend. No begging another, no business shit.
So I just counted the bands on me, little baby. You know that the music coming ain't free.
But we run it and we make it back anyway. No, they put that shit on me.
Drip, drip, counted the money like drip, drip, drip. Counted the money like drip, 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 drip. Counted the money like drip, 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 drip. Count it, count it up.
To jest pięknie, to jest pięknie.
Jakub, jak nastroje?
No, bojowo, bojowo.
Bojowo. Dasz radę wyścignąć Daniela?
No to jest twardy zawodnik, no. Porządny samochód, porządny kierowca. Może być.
Jedziemy na badanie kontrolne.
No, przydałoby wam się.
Ciekawe, czy przejdzie. Technicznego na pewno.
O, powiem ci, Kuba, tak. Wizualnie twój samochód zdaje się na szybszy, ale wszystko też zależy od kierowcy.
Tylko przez naklejki.
Aha, no dobra. Naklejki dużo dają, kolor też słyszałem, że czerwony.
Odpalanie jak w prawdziwym myśliwcu. Jak w Lambo. I teraz.
No jest.
A, zapomniałem jeszcze kluczyk. <laughs>
<laughs>
Oh, here we go, here we go. Here we go, here we go. Here we go, here we go. Act like you know. Act like you know. Here we go, here we go. Up, no, yo, we got Trog on the beat. Mixed with nitro flow, it's so discreet. This the type of shit that make you move your feet. Or cuss people out and take it back to the street. Stand up now, I'ma take a knee on this one. Two middle fingers in the air, gone and kiss them. But don't get distracted, yo, please stay focused. Cause the leader of the free world is cold and hopeless. Racial injustice, it always follow me. But this ain't Twitter, I just want some equality for every ethnicity, creed, and background. Rapper and social worker, stating the facts now. When I look around, I can see you clowns profiling anybody whose skin is brown. But tell me this though, why y'all fools in riot gear? Cause we don't see no riots over here. Here we go, here we go. We don't see no riots over here. Here we go, here we go. We don't see no riots over here. Look, I ain't going nowhere. I'm standing my ground. Don't you see all these people? Ain't nobody backing down. Year after year, it's the same old story. Cops commit crimes and get all the glory. This one time though, I was leaving emos. Then I turn around and here come the popos. Two officers, both of them white. Searching on my pockets, interrupting my night. They started huffing and puffing, cussing and bluffing. Then they ran my name and came back with nothing. I don't know all the law, but this ain't legal. Got my hands on the wall and my feet spread eagle. <laughs> Where I'm going, shit is none of your business. But you might wanna chill, cause it's a gang of witnesses. They know me well and I'm here all the time. Right before I write songs about cops committing crimes, here we go with the bullshit again. Yeah. Here we go, here we go. Here we go, here we go. Okay, you cannot compare an owl to a falcon. I am not Martin, I'm more like Malcolm. Don't come at me with all that peaceful talking. Black steady dying, cops still walking. One step forward, five steps back. This is what life is like when you black. White privilege is like invisible backpacks with all kinds of tools. We ain't got nothing knapsack. I don't make excuses, I grind to the sundown. I don't trust a man or even his woman now. Backstabbers, a snake in the ground. Snitch face, man, I really hate these clowns. Even when I leave the room, I still be listening. Flies on the wall, ear hustle position. Yeah, we stick together sometimes like y'all do. Especially when it's racial. Yeah, I said especially when it's racial. So here we go, here we go.
Jak Daniel, twoja przygoda się skończyła na dzisiaj?
Skończyła się, to jest chyba najsmutniejsze. Hamulce nie bardzo. Nie dały rady, jest taki swąd, że nie można jechać dalej. Więc no niestety. Co mam udawać, że się cieszę? Podsumowując, ani mój kompakt, ani Kuby nie nadaje się do jazdy torowej. Silesia Ring mocno daje w kość samochodom, tor jest szybki i mocno rozgrzewa hamulce, opony i olej. Na pewno wrócimy przetestować go, ale innymi autami przystosowanymi do jazdy torowej. Tydzień po naszej wizycie odbywała się tam impreza z cyklu Sakura Kozoku, Japonia kontra reszta świata i wiele aut seryjnych, a także niedostatecznie przygotowanych miała podobne problemy do naszych.
Chciałem ci powiedzieć, że jak chcesz jeździć z nami w ogóle, Kuba, nie, Sergiej, no to musisz się nauczyć zakładać liny, wjeżdżać autem na lawetę, a nie tak, że przyszedł, ładnie pachnie, rączek nie ubrudził.
Słuchaj, no ja tutaj muszę dbać o nasz sprzęt.
Zadbałeś, nakręciłeś, wystarczy.